No cześć i czołem mordeczki, witam na Kruczym kanale w kolejnym odcinku ze Stalkera Gamma. I teraz tak, mój cel na dzisiaj to jest podbicie właśnie tej stacji odpompowywania wody, tak, Water Pump Station. No i dlaczego znowu się za to zabieram, możecie sobie zadać pytanie. Ano dlatego, że pisaliście mi w komentarzach, żebym się w końcu wziął za siebie i coś jednak lepszego ogarnął. O, proszę, by mnie tu zaatakowało dziadostwo. No. Jeszcze coś tu idzie? Nie, w miarę bezpiecznie, jest cicho, spokój. Tak, i zobaczcie, co zrobiłem. Kraftowałem, kraftowałem, zbierałem, lutowałem, kraftowałem i zrobiłem sobie Historic Pack, który pozwolił mi na uzyskanie Mosin. Kurde, mnie tu dziabło.
Смена магазина!
Nici zaskoczenia chyba, co? Nici zaskoczenia. Kurde, nawet nie można na chwilę przystanąć. O Jezusie. Dobra, pół HP mamy. Czy tam ci się wzburzyli? Nie wzburzyli się. No. I ponaprawiałem sobie shotguna, żeby mi się nie zawieszał. Naprawiłem sobie APS-a. Generalnie wszystko, co się dało, ponaprawiałem. Poza niestety pancerzem, bo tutaj nie mam odpowiedniego wyposażenia pod to. Coś tu słyszę. Chłopaki się wzburzyli, więc weźmiemy ich, postaramy się zaskoczenia. I zrobiłem Mosin Nagant, czyli snajperkę. Teraz zobaczcie, jak to fajnie działa. Ja sobie tu przypucnę, kucnę. Skupienie. Aj, nie naładowałem. Fuszerkę odwaliłem, jak zawsze. Ktoś mi tu strzela, ale spokojnie, damy radę. Najpierw zajmiemy tego, który... Patrzcie, one hit, one kill. Tylko teraz się boję, bo mnie tutaj wzburzyli. Popsuli mi całą operację. O dziwo zdradzę wam sekret. Przed chwilą dokładnie ograłem, podbiłem <laughs> tą stację. Pod koniec mi jeden łepek zabił i musiałem wczytać przed całą akcją. Mówię, dobrze się składa, bo chcę to nagrać, nie? Ale muszę na nowo i wtedy udało mi się cichaczem. Oni się nie zorientowali, skąd strzelam i w ogóle padał deszcz. A teraz deszczu nie ma, bo ledwo co włączyłem grę po wczytaniu i przestało padać, więc ta gra naprawdę jest świetnie zrealizowana pod tym kątem, że musimy, no nie możemy sobie nic zaplanować tak, jakbyśmy chcieli. Jest tam do góry jakiś łepek.
Этот 200-й!
Chyba go zdjąłem. Czemu żeś to wyrzucił? Ty, nie wyrzucaj mi snajperki. Jeszcze nie takiej jakości snajperkę. Tam chodzi ktoś w budynku.
Dwójka typów jest. Ta amunicja niestety do tej broni jest praktycznie niedostępna i nie chcę tak marnować na głupoty. Ale tego questa mam już tak dawno, tak długo go tu trzymam, że chcę go po prostu w końcu wykonać. Nie chcę podchodzić też zbyt blisko, może się położymy w trawie, tylko muszę znaleźć bardziej dogodną pozycję. Wiadomo, że jak leżę, no to jednak człowiek ma lepszą celność. Oni też mnie nie do końca wtedy widzą.
Минус один!
Ten leży, przeładujmy. Tak więc dzięki też za rady, dzięki za te opierniczanie mnie, że za długo chodzę z pistoletem i shotgunem. Oczywiście mam wszystko, tak, mam pistolet, shotgun, ale zaopatrzyłem się dodatkowo w snajperkę i ona mi tu pomoże osiągnąć sukces, bo są takie sytuacje jak ta, że naprawdę jest ciężko, tylko że muszę oszczędzać amunicję, bo nie idzie jej kupić. Podobno da się w Clear Sky'u kupić tą amunicję. Tam jest łepek. Chował się za drzewem. Oni mają AI dosyć dobre, więc dosyć, w sensie nie jest idealne. Weźmy sobie shotguna, awaryjnie przeładujemy.
Меняю магазин.
No właśnie, to jest kolejna rzecz, którą się nauczyłem, że amunicję trzeba dostosować do przeciwników. Ta szara jest pod potwory, a czarna i ta tamta lepsza jeszcze pod gości z pancerzami, bo inaczej to ja nic im nie robiłem tym shotgunem, a tym shotgunem wystarczy jeden strzał. Na razie nie zapalam latarki, żeby mnie nie wykryli, bo oni mnie od razu wykryją i to nie o to chodzi. Nikogo nie widzę, kurczę, pochowali się. Miałem tak dobrą sytuację, ale przyszły te psy. Tu jest gościu. Uciekł mi.
Ха-ха! Готов нахуй!
Dobra, tego zdjąłem. Gotow na chuj! Ale oberwałem chyba krwawie. Oho. Coś mi tu tupie i to jest raczej potwór, więc weźmy, przeładujmy z powrotem na amunicję.
Смена магазина!
Amunicja na potwory. Dlaczego tym razem nie daję live'a? No właśnie pytanie za 1000 punktów, bo naszły mnie tutaj skargi, liczne skargi, że jednak materiały z live'ów są spikselowane i chcę zobaczyć... O, dobrze, że nie byłem nad tą kulą. I chcę po prostu zobaczyć, czy <clears throat> materiał, który tutaj ja tworzę, będzie lepszy pod względem niż ten, co jest z live'a. Dobra, musimy się napić, bo będzie mi sapał. Tym razem nie poszło tak kolorowo, jakby mi się mogło wydawać.
Okej, tutaj chłopak mi pomaga.
Смена магазина!
Musimy zacząć iść do przodu.
Крышка тебе!
Tylko potrzebuję lepszą amunicję. Na razie jest bezpiecznie. Tutaj Tom.
Пиздец, меняю магазин!
Dużo osób zdjąłem. Bardzo dużo osób zdjąłem na dystans, natomiast potrzebuję podejść bliżej. To nie będzie zbyt bezpieczne. To jest nasz Leszka. On tu też mi bardzo dużo pomaga. Ale wydaje mi się, że to nie wszyscy są zdjęci. Na razie nie lutujemy. Nie, nie bawię się w lutowanie, bo to naprawdę chwila nieuwagi, a wydaje mi się, że tu jeszcze ktoś jest. Pump Station Discovered. Wejdźmy sobie troszkę na wyższy poziom. Udało mi się też pobawić z 2 godziny w ustawieniach grafiki i w końcu mamy... Ajajajajajajaj, uciekaj. Wiedziałem, że ktoś będzie więcej. Tylko teraz zaś nie widzę, gdzie on się schował. Oni mają, kurde, niezłe wyczucie. To mi się podoba. Tu chyba coś widziałem. Spróbujmy podejść chociaż troszkę wyżej. Zdjęty. Pięknie. I mamy mission update. Wykonaliśmy to zadanie. Zobaczcie, jak ciężko było. Przeładujmy sobie. Ile zostało mi amunicji z tego? 20 sztuk, 14 na większych przeciwników i 8, czyli dosłownie lecimy na oparach. Tej amunicji mam sporo do pistoletu. Udało mi się też Digla bardzo mocno, że tak powiem, odrestaurować, natomiast nie mogę do niego znaleźć amunicji. Znalazłem u jednego handlarza, ale kosztuje 3000 za sztukę, więc ja sobie na razie daruję takie zakupy. Universal Weapon Cleaning Kit, boskie. Plus amunicja, plus jakieś tam rzeczy. To możemy rozebrać. Tu mamy jakąś fajną spluwę. Dobry pistolet, nawet lepszy chyba niż ten, co ja mam. Większy damage zadaje. I ma właśnie ten silencer. Tylko amunicja 9 razy 19. Na razie sobie to weźmiemy. To możemy dać disassemble. Stąd nic raczej nie wyciągnę ciekawego, poza tym kiepskie. Więc zbieramy na razie tylko ten towar. Część rzeczy oczywiście mogę chłopakowi tu przekazać, żeby mi tu pomógł nosić, więc nie omieszkam tak zrobić też, nie? Narzędzia, harmonika, nie wiem, do czego tutaj służy, mięsko.
Jakieś tam pornuski i tutaj kolejna spluwa. Słabej jakości podzespoły, nie będę marnował rzeczy na to, żeby to naprawić. I jemu oczywiście tutaj wrzucam część towarów, które są dosyć ciężkie. Nie będę tego nosił, chociaż udźwig mam całkiem spory, to mimo wszystko będę to nosił ze sobą. Taki protip jest taki, żeby właśnie lepszej jakości broni, które tak jak przed chwilą, przed sekundą pokazałem, mam nadzieję, że szybko załapaliście, jak nie to cofnąć materiał, przekazujemy chłopakom, bo oni potrafią korzystać z zepsutej broni. To rozbieramy, z tego nic nie będzie. Pancerz jest dobry, być może nawet lepszy niż ten, co mam w skrzynce, więc ja go sobie wezmę i też jemu przekażę, natomiast nie wiem, czy on
Быть наготове.
będzie pancerze nosił, nie? Ale mimo wszystko mu to przekażę, żeby w razie czego to miał, nie? To jest do questa, akurat to zostawiam. Dobrze, Water Pump Station. W końcu zadanie wykonaliśmy. Z tego co widać, nawet na PDA-u jest oczyszczony w końcu obszar. Dużo amunicji drogiej, bardzo drogiej amunicji poszło, więc ja to uważam za grube zwycięstwo. Natomiast nasz cel to jest dostać się do Streetwalka. Ja, pamiętacie, gdzieś na jednym streamie przeszedłem wzdłuż całej siatki i nie znalazłem dziury. I mówię, coś jest nie tak, nie? Potem przyszedłem tutaj. Obszar akurat był czysty, bo padało i było słońce i nie było tych mutantów i szukam i tu jest brama. I nie da się tu dostać. I faktycznie później mówię na Discordzie, że jest jakiś błąd, to nie da się tu dostać. A chłopaki mówią, weź chłopie, sprawdź jeszcze raz ogrodzenie, idź wzdłuż ogrodzenia, jest dosłownie jedna mała dziura, którą da się przejść. I ta dziura jest chyba dokładnie tu, albo gdzieś tu, coś w tym miejscu, nie tu albo tu. Jedna mała dziurka i tylko tym miejscem da się przejść. No i tam właśnie będziemy musieli się udać, nie? Więc generalnie w Stalkerze sprawdzajcie 10 razy, czy wszystko się zgadza, nie? O, bandaże, mięsko, amunicję i to dobrej jakości, shovel, czyli łopata. Łopatę oczywiście od razu mogę dać na disassemble, bo to nam daje dobre rzeczy, czyli drewno i kawałki metalu. Drewno jest ciężko dostępne i to nam daje jakieś komponenty, ale jest wykorzystywane w medkitach i jakiś tam w tych repair kitach, więc tego akurat nie rozbieram, nie? Natomiast tutaj dobrej jakości podzespół ma i nie wiem, co to jest. Więc dajmy remove all, to mogę wyrzucić, to mogę wyrzucić, chociaż to się sprzedaje, nie? To się sprzedaje, więc dobra, jak się sprzedaje, to możemy to w sumie wziąć. A tu są śmieci, więc tego to na razie zostawimy. Niestety użyję sobie apteczkę.
Żeby mi chłopaczek nie sapał. Natomiast nie będę używał w tym momencie jadulinu, bo nie płacze mi postać, że jest bardzo tam chora, nie? O, to już lepiej. O, gitarka jest. A gitarka, z tego co pamiętam, daje bardzo dużo drewna. Drewna mi była akurat potrzeba. Mamy grooming kit do wykorzystania do craftingu, hajs, coś co nam daje psioniczne rzeczy. To są akurat pierdoły, to możemy dać dismantle, dismantle. To też możemy dać dismantle, natomiast to SUV jest bardzo dobry, damy dismantle, bo mamy multitoola, ale tylko dlatego, że chcę wziąć barela. Reszta rzeczy mi nie jest potrzebna, bo to jest złom. Zapalmy sobie latarkę. Teraz właśnie z tym, co pisaliście, że cierpicie bardzo na to, że jest pikseloza i faktycznie YouTube na streamach jakoś nie daje nam fajnie współpracować i stwierdziłem, że jednak skoro i tak już jest taka okazja, a wielu z was chce czerpać pełnię jakości z tej gry, pełnię klimatu, to ponagrywamy sobie też tak. Myślę, że jakościowo odczujecie to grubo. Tak więc dajcie mi śmiało znać w komentarzach, kto tam tą serię oglądał, to napiszcie mi, czy jest gruba różnica. Na pewno płynność zauważycie, że jest większa. W ciemności też nie powinniście już widzieć takiej cholernie dużej pikselozy i jeżeli tak będzie dobrze, to darujemy sobie te streamy, bo streamy to jest wiecznie problem i to taki gruby problem. I po prostu będę dla was dogrywał, a streamy sobie zostawimy na jakieś bieda gry. Mamy tu apteczkę, mamy puste pojemniki, tutaj nic nie ma. Wiecie co, szkoda mi baterii. Mamy tutaj czerwoną flarę. Ja z tą czerwoną flarą po prostu będę tutaj chodził. Co my tu mamy? Szalet. W szalecie pusto, tutaj też pusto. W staszu niestety wszystko pokradli. Przypominam, że ze snajperki tam ściągnęliśmy paru typów, oni są do góry, więc musimy wleźć na górę. Tylko pytanie brzmi, gdzie jest wlezienie. Ale zrypałem. Dobra, czyli jednak musimy użyć apteczki. Niepotrzebna strata apteczki, bo użyłem wcześniej bandaża, niepotrzebna strata, bo użyłem apteczkę, zeszło mi żółte, a jednak gościu mi cierpi i musimy pod F4 użyć ibuprofen, bo jak biegam sprintem... Oho, kruki. Zarąbiście. Nie zdążę opędzlować wszystkiego. Find shelter. Czy to mi zaliczy jako shelter? Tak.
No chodź tu, kolego, chodź, chodź, bo cię zmieli. Idzie. No tak, akurat trafiliśmy na emisję. Dobrze, że walka zakończyła się chwilę przed emisją, bo mielibyśmy grubo w portach. Ja w tym czasie rozeznam się może w ekwipunku. Chodź tutaj. Zaraz wam pokażę emisję. Takie najmniej potrzebne rzeczy mu dam, żeby on mi pomógł to nosić. O, ale zaczęło ścinać. Plus jeszcze jestem głodny, więc jedzmy sobie coś. Ach. Powiedzcie mi szczerze, że emisje nie dają klimatu. One oddają zarąbisty klimat Stalkera. Aż przyjemnie się gra. Słyszeliśmy też, że komuś głowę rozsadziło, więc prawdopodobnie gdzieś tutaj jeszcze ktoś krążył, bo słyszeliśmy dźwięk. Tam leży kruk, te kruki da się poubijać i z nich coś zebrać. Natomiast słyszeliśmy taki dźwięk flaczka. Tu jest całkiem dobry hełm, nie wiem, czy go nie będę chciał naprawić.
Co my tu mamy? Jakąś ciekawą spluwkę taktyczną. 24 daje. 9 razy 19, znowu damage ma dobry. 24 damage'a. Nie wiem, czy to nie jest broń warta w ogóle zamiany. Tylko 9 razy 19, czyli też trochę problem będzie z amunicją. Plus amunicja, plus parę tam pierdół i polepszony shotgun. Niestety słabej jakości, ale to mu damy.
Смотреть в оба.
To ci damy, to ci damy i hełmu ci już nie damy, nie? Dwa pancerze może nie są do końca potrzebne. Ten możemy rozebrać. Jeden wystarczy, nie potrzeba więcej nosić. Tylko dla porównania. Ta spluwa wygląda nieźle. Tym bardziej, że ma bardzo dobry damage, zasięg, w ogóle jest super. 84 handling, tak? I jeszcze laser dodatkowo ma wbudowany pod spodem. Tylko nie wiem, czy da się do niej dać silencer. Mi zależy, żeby był silencer, bo jednak bym chciał tu działać troszkę po cichu. Ale mamy w końcu questa wykonanego. Ja jestem uradowany jak Skłodowska, tyle wam powiem. No dobrze, to co? Zobaczmy sobie PDA. Jaki mamy cel na dzisiaj. Tu jest gościu, który nam questy daje. Collect Flesh Hide, czyli jeden ze stalkerów. Mam nadzieję, że on nie zginie w polu, bo może się tak zdarzyć. Może się tak zdarzyć, że mimo tego, że ja mam te questy, to jednak ten koleżka nam tu umrze, bo go niestety mutanty napadną i uwierzcie mi, im dłużej gramy w grę, tym jest bardziej niebezpiecznie. I ja tak naprawdę najdalej doszedłem sobie gdzie? Doszedłem, tutaj byłem ostatnio, tego akurat nie ma na odcinkach, ale byliśmy w Rostoku, tutaj pobrałem jakieś questy i generalnie gra mi strasznie zamulała. Dlatego spędziłem wiele godzin na tym, żeby grafikę mocno zoptymalizować i zobaczcie, jak płynnie chodzi. Okazuje się, że jedna opcja zamulała, gdzie przez wielu youtuberów było powiedziane, że nie zamula, a mi bardzo zamulała. I jest to opcja, uwaga, protip, jakby ktoś grał w settingsach advanced, jest to opcja wet surface, czyli mokre powierzchnie. Tak naprawdę nie widać większej różnicy, poza tym, że pojawiają się takie smużki. Natomiast no, nie poprawia to jakoś wybitnie grafiki. Wolę mieć więcej trawy, wolę mieć więcej wszystkich innych efektów niż tam jakieś mokre, mokre sny, tak? No dobrze. <clears throat> Kolejna rzecz jest taka, że w końcu wiem, jak działa ten receiver. Ustawiamy pozycję taką, jak trzeba i trzeba słuchać, czy jest jakieś pikanie. Jak słyszymy pikanie, to znaczy... Moment.
Coś słyszałem. Myślałem, że idą jakieś mutanty. Jak słyszymy pikanie, to znaczy, że gdzieś w pobliżu jest schowana paczka i chodzi o to, żeby znaleźć paczkę. Ja jedną paczkę znalazłem, ale ją sobie zostawiam na odcineczek dla was, że jakbyście chcieli zobaczyć, co z tych paczek jest. Ja sam nie wiem, co te paczki dają, ale jakbyście chcieli zobaczyć właśnie content tych paczek, to zobaczycie to na odcinku. Okej, zgubiłem się troszkę, powiem wam, w którym ja kierunku idę. Idziemy w kierunku południowym, a musimy dojść południowy zachód, czyli w lewo bardziej. No i z tym receiverem muszę chodzić, bo nie mam bladego pojęcia, gdzie znaleźć paczkę. Niby południowo-zachodni obszar, czyli gdzieś tu. Ale to może być prawdopodobnie nie przy takiej wieży. Paczkę możemy znaleźć przy najmniej oczekiwanej pozycji, czyli gdzieś na środku bagien, w jakiejś niecce wodnej, więc no nie ma co się spodziewać, nie? Dlatego trzeba chodzić z tym dziadostwem cały czas i uwierzcie mi, zasięg tego jest bardzo, bardzo mały. Już myślałem, że biegnie do mnie, żeby mnie rozstrzelać. Nie, nie, tu są koleżki. Tu są nasze koleżki i tu powinien być, to jest właśnie ten kolega. Priwiet, robota skończona. 1050 hajsu, bardzo mało za 3 flash hide'y, więc nie opłacało się tego questa. Anomaly Study w Dark Space'ie mamy wykonać. No, niechętnie tam chcę iść, ale dobrze, weźmiemy. Dostaliśmy od niego detektor teraz. No i tym detektorem musimy pójść do Dark Space'a i tam wykonać analizę. Co my tu mamy? Tu jest jakieś ciałko. Snork tu przyszedł. Tutaj coś leży. Ktoś wyrzucił rzeczy. Proszę, tu jest stash schowany, ale no niestety niekiedy w staszach da się znaleźć stash bez znalezienia, że tak powiem, lokalizacji na stash. Ej, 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 ty co tutaj lutujesz?
Я тебя слушаю.
To Snorka mi już zlutował. Mi się wydaje, że ja tu słyszę krzyki. Ktoś tu chyba umiera. Ciekawe. O, mięska dużo mamy. Dlaczego pozyskuję tyle mięsa? Dlatego, że zainwestowałem i wydałem 4000 rubli na hunting knife. To jest właśnie to do góry. O dziwo do Vision można wsadzać nóż, do Mill można wsadzać pistolet, więc to nie jest tak, że nóż musi być tu. Ale dzięki temu uzyskujemy większą ilość mięsa i ja te mięso też sprzedaję, więc to jest dobra inwestycja. Przy czym trzeba pamiętać, że ten nóż się zużywa, nie? Więc trzeba mieć ostrzałkę do noży. Dobrze, gdzie my się znajdujemy?
Znajdujemy się tu. Tu w pobliżu jest stash. Cache in Ritz, czyli powinniśmy pójść chyba w tym kierunku. Możemy pójść z PDE, z PDA, czyli tutaj przejść przez bagna, tylko trzeba uważać, ja bardzo nie lubię przez krzaki biec, bo tutaj, wiecie, w tych krzakach to jednak jest śmierć. Wbiegniemy sobie, nagle nas wir wciągnie, a co emisje, te pozycje tych wszystkich rzeczy są coraz gorsze. Według danych tutaj powinien być stash. Jest. Uff, uff. O, serduszko mnie zabolało. Titanium Return Mechanism Rod. Nie mam bladego pojęcia, co to jest, ale wygląda bosko. Package contains set of titanium rods for various types of weapons. Upgrade do broni. Boski sprzęt. Czemu tego nie mogę podnieść? Podniosłem. Podniosłem czy nie podniosłem, bo tak dziwnie zadziałało. Tyś to podniósł, czy tyś tego nie podniósł? Ej, no wyparował mi. Coż to za bug? Wyparowało mi, zobaczcie. Ej. I ja takie dobre rzeczy znalazłem i to wyparowało nagle w eter.
Так, собрались.
No nie wierzę, nie wierzę. Plus medkit, plus jakieś tam bzdety, dobra broń. I to jest też dobra broń. No nie wierzę, jakim cudem. Nagle się gra przycięła, nie mogłem tego podnieść. Nacisnąłem Shift Control i mi to wyparowało. No dobrze, ja tu chyba zrobiłem save'a przed chwilą, więc ja sobie tu wrócę do tego stasha po reloadzie i zmierzamy wtedy do Clear Sky'a, bo w Clear Skyu mamy troszkę zadań do poddawania, plus jeszcze gdzieś w tym rejonie, a co tu się pojawiło? Emission Find Shelter? Coś tu nie halo gra. No nieważne, wrócimy do Clear Sky'a, tam podajemy questy i dzięki za oglądanie. Nie dajcie jakiś komentarz, co sądzicie, jak teraz gra wygląda. Lepiej, gorzej, fajniej, płynniej, mniej ciemno, mniej pikselozy. Dajcie znać. Na razie.